Zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Przy ogól, mimo ogólnego przekonania, że ten H I V AIDS właściwie tu jest problemem i my w diagnostyce bardziej myśleliśmy o zespole rekonstrukcji immunologicznej, o następstwie, o następstwie terapii, o działaniach niepożądanych terapii antyretrowirusowej. Tymczasem okazało się, że większą patologię spowodowała kiła, której jest w tej chwili coraz więcej, czego dowodem są przypadki kiły wrodzonej, proszę Państwa, o której lekarze nie myślą i niestety o kile i o innych chorobach szerzących się drogami, drogą kontaktów seksualnych lekarze w tej chwili praktycznie w diagnostyce nie myślą kompletnie. I z tego tytułu chcieliśmy ten przypadek przedstawić, aby troszeczkę Państwa uczulić i inaczej i prosić o inne spojrzenie, bardziej kompleksowe na każdego pacjenta, niezależnie z jakimi objawami do Państwa trafia. Dziękuję.
Panie profesorze, bardzo proszę, czy są pytania do prelegentów?
Jest pytanie.
Czy wszawica została wyleczona?
Wszawica czy
Panie rektorze, wszawica w tej chwili jest codziennością, przynajmniej w naszej dyscyplinie, i została wyleczona i skutecznie.
Jędrzej.
Panie profesorze, ja mam takie pytanie. Czy znana jest częstość zachorowania na kiłę i czy rzeczywiście jest jakiś trend wzrostowy obserwowany w ostatnim czasie?
Niestety tak, jest, jest rejestrowany trend wzrostowy. Problemem jest to, że w tej chwili w gabinetach niepublicznych się leczą y, y, głównie pacjenci i stąd nie możemy dokładnie podać, coś się włączyło, i stąd nie możemy dokładnie po- powiedzieć, ile tych przypadków jest, prawda? Natomiast jest pani profesor Ruczkowska, która, od której się uczyłem między innymi właśnie wenerologii. Myślę, że ona może powiedzieć w tym wypadku więcej na ten temat, jaka jest sytuacja obecnie. My, lekarze, zakaźnicy, jesteśmy trochę przerażeni ilością zakażeń szerzących się drogą seksualną, nierozpoznawanych przez, przez lekarzy P O Z u, przez lekarzy tak zwanego pierwszego kontaktu. Dziękuję.
Bardzo proszę, panie profesorze.
Dzień dobry Państwu, ponieważ niemalże zostałam wywołana do tablicy przez, przez pana profesora Gładysza, który mówił, że ode mnie się uczył. Dobrze, że nie zarażał.
A ja... Szkoda, szkoda, Janeczko, bo byłaś zawsze atrakcyjna.
To chcę powiedzieć, proszę Państwa, że nieszczęście zaczęło się z chwilą, kiedy zlikwidowano Instytut Wenerologii. Równocześnie zlikwidowano Instytut Gruźlicy. I te badania, które dawniej były obowiązkowe w społeczeństwie, no, nie, nie istnieją. W kierunku gruźlicy mieliśmy ciągle dwa razy do roku małoobrazkowe zdjęcia płuc. W tej chwili tego nikt nie wykonuje, jest bardzo dużo staruszek, opiekunek, które zarażają małe dzieci. Dzisiaj wyczytałam, że w Chinach bardzo dużo jest gruźlicy wśród młodzieży i oni się zarażają w kafejkach internetowych, gdzie przybywają przez cały dzień, a gdzie wietrzenie jest właściwie żadne. Ale wróćmy do kiły. <clears throat> Piękna dziedzina, jaką się zajmowałam przez całe życie, to była wenerologia.
Nie za długo.
Jak pracowałam jako wenerolog, naukowo i praktycznie, to Instytut Wenerologii dawał zalecenia. Te zalecenia się nazywały zalecenia, ale to były zalecenia, które trzeba było absolutnie wykonywać. Jakie to były badania? U wszystkich hospitalizowanych, przyjmowanych do pracy, żołnierzy, przyjmowanych na wyższe studia, pracujących zwłaszcza w przemyśle spożywczym, już nie mówię o prostytutkach. Wszyscy musieli mieć badania krwi w kierunku chorób wenerycznych. Dawniej robiło się odczyn W R, odczyn wiązania dopełniacza. Później zaprzestano, bo to był kłopotliwy odczyn, dawał niewiele niż nowoczesne, dwa opracowane w Ameryce. Jeden się nazywa U S R, Unheated Serum Reagent, a drugi V D R L, od ośrodka Venereal Disease Research Laboratory. I teraz tak. Dziwiłam się, jak to zobaczyłam W R, bo teraz się tego już nie robi. Uspokoiłam się dopiero, jak zobaczyłam te miana. Bo U S R to jest bardzo łatwy odczyn, gdzie surowicę pacjenta miesza się z antygenem kardiolipinowym na szkiełku, ogląda pod mikroskopem, są skłaczenia. Ale żeby wiedzieć, co dalej, to trzeba ten odczyn powtórzyć surowicą, którą się ogrzewa celem inaktywacji, celem usunięcia komplementu i wtedy powtarza się badanie w rozcieńczeniach, bo bardzo ważne jest, żeby określić, ile jest tych przeciwciał. To się nazywa...
Janeczko, czas, czas.
Tak, czas. Dla mnie czas już nie istnieje. Więc żeby już nie, nie, nie dawać wykładu, to powiem na koniec, że niedawno w klinice dermatologicznej, gdzie chodzę na posiedzenia, był demonstrowany przypadek kiły trzeciorzędowej u pacjenta, który był młody.
Jak się zapytałam, jak można do tego było dopuścić, to usłyszałam, że nikt teraz nie chce leczyć penicyliną, tylko dawali temu pacjentowi erytromycynę, którą brał albo nie brał, wchłaniało się albo nie. W związku z tym z kiły pierwszorzędowej zrobiła się trzeciorzędowa w krótkim czasie. Dlaczego nie chcą podawać penicyliny? Bo się boją, bo nie potrafią. Ja nie wiem, ja, ja kilka, kilkadziesiąt milionów jednostek penicyliny podałam. Gdybym miała groszówkę za każdą, jaki majątek. Więc raz, nie leczą penicyliną, a musi się. Było powiedziane, ale my nie będziemy przyjmowali pacjenta na miesiąc do szpitala po to, żeby mu raz dziennie, czy jak tutaj było co sześć godzin, podawać penicylinę. No niech Państwo zwrócą na to uwagę. Poza tym, ja wrócę do tego, co powiedział mój pierwszy nauczyciel, bo już kończę, pan profesor Mierzecki powiedział, że kiła jest małpą, która może udawać każde schorzenie. Dlatego niech Państwo zawsze, jeżeli coś do czegoś nie pasuje, a nawet jak pasuje, zlecają dyskretne badanie, to się nie mówi na U R, tylko na U S R, pacjenta mnie nie przeraża, bo byście byli zdziwieni, jak dużo tutaj na sali ludzi ma dodatni odczyn. Na szczęście nie zawsze się ta kiła rozwija w sposób objawowy. Dziękuję.
I proszę Państwa, na zakończenie jeszcze jeden gorący apel, jak patrzę na tą młodą salę. Proszę Państwa, najbardziej pięknie wyglądająca i najbardziej przystojny partner, kolega z pracy, kolega z jakichś innych instytucji w seksie jest po prostu zachowaniem ryzykownym.